Dzień dobry kochani, dzisiaj zapracują nogi.
Kochani, wzmacniamy nogi. Bardzo proste ćwiczenie, ale proste tylko dlatego, że nie wymaga specjalnego sprzętu, wystarczy ściana. Opieramy się plecami o ścianę i zjeżdżamy tak, żeby tutaj utworzył się kąt prosty.
I teraz taka rada ode mnie. Jeśli już nie będziecie dawali rady, to policzcie jeszcze do dziesięciu i dopiero odpuśćcie.
Palą uda, popracują też łydki, ale to za chwilę. Lędźwia przyklejone do podłogi, całe plecy przyklejone do podłogi. Słuchajcie, wzmacniajcie nogi, dlatego że to jest wasza równowaga, to jest wasza stabilizacja, to jest mniejsze ryzyko upadku i też coś, co jest niezwykle istotne dla układu krążenia. Już pali, ja już ledwo wytrzymuję w tej pozycji, ja jestem tutaj, nie wiem, pół minuty może.
A ja po, trochę poprzedłużam, żeby Beatę bardziej paliło. Beata y, bardzo często nadużywa słowa słuchajcie, to dlatego, że ona ma taki palec, który do mnie mówi słuchajcie. Okej, teraz zrobię Ci większą przyjemność, czyli ręce przed siebie poproszę. Wolisz lżejszy czy cięższy?
Lżejszy, lżejszy.
Proszę bardzo. O, zobaczcie. Beata już tu się trzęsie.
Teraz jeszcze pracują barki.
Ok.
Mocno angażujemy brzuch. W tym ćwiczeniu bardzo mocno angażujemy brzuch.
To liczymy. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie, już koniec. Słuchajcie, ale
Było, słuchajcie, trzymajcie się.
tak mnie pali.
Ciao. Okej, na chwilę wracamy, bo ja bardzo chciałem pomóc ulżyć Beacie. Zapomnieliśmy o jednej rzeczy.
Obiecałam łydki, także wracamy do tej pozycji na chwilę.
Znaczy, obiecałam łydki. Co znaczy obiecałam łydki?
Obiecałam Wam ćwiczenia na wzmocnienie łydek.
O właśnie.
Jesteśmy w tej pozycji. Pracuję najpierw prawa noga, potem lewa noga. Proszę bardzo, stopa na palce, opuszczamy, stopa na palce, opuszczamy i tak po pięć razy na stronę, a dla odważnych obie nogi jednocześnie na palce.
I weź to cięższe jeszcze.
O nie, nie. Jezu.
Okej, teraz będzie prawdziwy ciao.
O, ciao.
Trzymajcie się. Ciao.